Angielski od podstaw dla początkujących. Pytanie o wiek. Lekcja 83. Jeśli chcesz zapytać o czyjś wiek, zastosuj słowo pytające how. How, a następnie przymiotnik old, stary. Pamiętaj, że przymiotniki w języku angielskim są niezmienne. Słowo how jest również niezmienne. Powtarzaj za mną. How old are you? How old are you? Ile masz lat? Ile pan, pani ma lat? W języku angielskim czasownik to be stosujemy, kiedy mówimy, ile ktoś lub coś ma lat. Zauważ, że w języku polskim do określenia wieku używamy czasownik mieć, a nie być. How old is he? How old is he? Ile on ma lat? How old are the children? How old are the children? Ile lat mają dzieci? W języku angielskim w odpowiedziach również używamy czasownika być. Nie możemy powiedzieć na przykład I have 19. To jest niepoprawne. Be plus lata. Przykład: I am 19. Powtórz. I am 19. Mam 19 lat. He is 22. He is 22. On ma 22 lata. The children are 4 and 6. The children are 4 and 6. Dzieci mają 4 i 6 lat. Wyrażenie years old dodajemy po podaniu wieku, aby udzielić pełniejszej odpowiedzi. Be plus lata plus years old. Przykład: How old are you? How old are you? Ile masz lat? I am 21 years old.
I am 21 years old. Mam 21 lat. I wish. Zauważ, że w języku angielskim przymiotnik old jest używany do podania wieku ludzi i przedmiotów. Przykłady: How old is Mrs. Ford? She is 43 years old. Ile lat ma pani Ford? Ona ma 43 lata. How old is your car? It's 6 years old. Ile lat ma twój samochód? 6 lat. Zwróć uwagę, że kiedy odnosimy się do wieku przedmiotów, nie możemy pominąć years old. A teraz w komentarzu daj odpowiedź do pytania How old are you? Thank you. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.